Okej, witam w kolejnej części z Warcrafta trójki.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
No i teraz sobie, o kurde.
Zawaliła się nasza kopalnia złota. Oświeć mą drogę, bogini.
Jak źle, jak niedobrze. A to co za gryf?
Ash Retor Aman.
Dobra, kim my tutaj dysponujemy? Hmm. Dobra, niech będzie więcej łuczniczek.
Bogini wzywa.
Jeszcze trzy mamy jej miejsca, więc to będą łuczniczki.
Niech tak będzie.
A my się już powoli możemy zbierać. Ulepszenia niech się tworzą najlepiej cały czas.
Badania zakończone. Jestem gotowa.
Dobra. E, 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 e. Teraz musimy kolejną kopalnię odkryć.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
O, siema.
Imię Cenariusa. Wola bogini jest święta.
Może ich trochę wyprowadźmy.
Anu Dora.
Jestem gotowa.
Dobra, możemy jechać dalej.
Na Elun. Niech tak będzie.
Uważaj, kapłanko. W tych lasach roi się od nieumarłych.
Spoko.
Aman. Natychmiast.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Jestem gotowa.
Enduli Retat. Imię Cenariusa.
O chuj.
Za Kalimdor. Enduli Retat.
Mam nadzieję, że one nie lecą na naszą bazę. Nie, raczej nie.
Imię Cenariusa.
Badania zakończone.
Za Kalimdor. Enduli Retat. Niech tak będzie. Na Elun. Wola bogini jest święta.
Ożywieńców trzeba wybić, mówicie.
Na Elun.
No już jest brak kosztów.
Bogini wzywa.
Można, można.
Imię Cenariusa.
Te duchy nam tutaj spustoszenie sieją.
Za Kalimdor. Niech tak będzie. Na Elun.
Dobra. O, a tutaj jest...
Wola bogini jest święta.
Wskaż drogę. Może być.
Łuczniczki nasze są.
Czuwam.
Nie wiem, czy będziemy mogli... Tam jest jeszcze jedna kopalnia złota.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O, a kogo?
Ash Retor Aman. Natychmiast. Niech tak będzie.
A, łucznik jakiś. Dobra, ale no sporo złota możemy na tym zarobić, widzę.
Natychmiast. Wola bogini jest święta. Natychmiast.
Drzewce.
Wola bogini jest święta.
Kurde, katapulty nie chcę tracić.
Na Elun.
Ale sporo złota zarabiamy na zabijaniu jednostek, więc to się całkiem opłaca.
Niech tak będzie. Natychmiast.
Kurwa, ta Banshee będzie mnie wkurwiała.
Enduli Retat. Imię Cenariusa.
Ona nie zdążyła teraz wejść w nikogo, na szczęście.
Za Kalimdor.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Niech tak będzie. Natychmiast. Na Elune.
No cóż to.
Imię Cenariusa.
Łucznicy w naszą balistę ogniową prują. Albo jakieś ulepszenia.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Mhm. A co tutaj jest?
Natychmiast.
Idzie tu przejść. O, jaka.
Anudora.
O kurwa, jeszcze wilki. Dobra, teraz trzeba ciężką artylerię już wyjąć.
Żałośni nędznicy. Atakować! Żałośni nędznicy.
Dobra, jedziemy dalej.
Atakować! Żałośni nędznicy.
Nie. Posterunek został dotknięty zepsuciem, a drzewce wpadły w obłęd. Nie zasługują na tak okrutny los.
Ani kroku dalej, nędzniku. Lord Tichondrius rozkazał nam zabić każdego, kto usiłowałby tu wejść. I tak uczynimy.
Żałosne kreatury. Czuję ból na myśl, że kiedyś zwaliście się nocnymi elfami.
Na Elune.
Mhm. Trzeba ich rozjebać jak najszybciej.
Badania zakończone.
Atakować!
I wycofajmy się może trochę. Tu są jeszcze drzewce, to poślemy na nich nasze drzewce. Badania są już zakończone, więc możemy sobie dotworzyć coś. No i musimy się teraz zastanowić, jak tutaj się przedrzeć. Na pewno jakieś posiłki by nam się przydały. Niczym takim nie dysponujemy. Hmm.
Ash Retor Aman.
Jakaś łowczyni by się przydała. Z trzy co najmniej.
Słucham głosu Elune.
Jedna driada może wystarczy.
Wola bogini jest święta.
Ale pozwiedzajmy sobie ten las.
Niech tak będzie. Za Kalimdor. Enduli Retat.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Anudora. Za Kalimdor.
O kurwa, drzewce jeszcze.
Enduli Retat.
To chyba wysyśmy naszą katapultę do końca.
Na Elune. Imię Cenariusa.
Oświeć mą drogę, bogini.
Anudora. Niech tak będzie. Natychmiast. Wola bogini jest święta. Za Kalimdor!
Żałośni nędznicy. Atakować!
Badania zakończone.
Mhm.
Żałośni nędznicy.
Oświeć mą drogę, bogini.
Dobra, teraz te wilki dowalmy. Najlepiej tego.
Atakować!
Słodko.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Tu mamy tutaj takie,
Na Elune.
a nie inne jednostki.
Imię Cenariusa.
Oświeć mą drogę, bogini.
Wola bogini jest święta.
Wola bogini jest ściśnięta, ta? Przyciśnięta. Jakaś balista by się przydała. Jakieś badanko. A to co? Satyrzy się już chyba napalają na nas.
Ash Retor Aman.
Lecimy, lecimy, póki jeszcze mamy te jednostki.
Natychmiast.
Zobaczymy, co tu jest na przykład.
Wola bogini jest święta. Natychmiast. Wola bogini jest święta.
W pięknych okolicznościach przyrody.
Na Elune. Niech tak będzie.
O.
Na Elune. Anudora. Za Kalimdor.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Wola bogini jest święta.
Ojej, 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 oj. Tego drzewca posadzimy jednak trochę bliżej tutaj tego.
Natura wzywa?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Ash Retor Aman.
Kurde, oni się respią.
Słucham głosu Elune.
Tam jeszcze droidy klasa rozwala.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Badania zakończone.
A ty drzewco nie, nie wybrałeś nam trochę za daleko tutaj?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Dla kogo my tutaj mamy?
Słucham głosu Elune.
Potrzebujemy jeszcze jednej driady. I od cholery łuczniczek.
Bogini wzywa.
Ale w takiej ekipie jak najbardziej możemy tutaj się poprzemieszczać trochę.
Natychmiast. Na Elun.
Kurwa, skąd oni się biorą?
Enduli Reta. Anu Dora. Wola bogini jest święta.
Jestem gotowa.
Na Elun. Za Kalimdor. Anu Dora.
W tych pięknych okolicznościach przyrody.
Niech tak będzie. Natychmiast. Enduli Retat.
Jestem gotowa.
Za Kalimdor. Imię Cenariusa.
Pojedziemy tutaj na dół zobaczyć.
Niech tak będzie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Natychmiast. Enduli Retat.
Jestem gotowa.
Wola bogini jest święta.
Spo-, słodko, słodko się udało. Cztery jednostki, tu są trzy.
Czekam. Zrobione.
Że jeszcze będziemy dotwarzać jedną. I ona tu może stać na straży na przykład. Porządku.
Ashretor Aman.
Jestem gotowa.
Praworządności.
Niech tak będzie.
Już duszków nie ma.
Na Elun.
Tutaj są wilki.
Natychmiast. Na Elun.
Wskaż drogę. Może być.
Trzeba się pozbyć tamtej ich bazy nieszczęsnej.
Bogini wzywa.
Kurde, tu jest jakaś królowa.
Niech tak będzie.
Co to ma być?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Natychmiast.
Leci na nich.
Za Kalimdor!
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No jak słodko. Teraz tak.
Miejmy nadzieję, że ziemia uleczy się z tej przeklętej zarazy. Powinniśmy ruszać. Kurhany leżą w dolinie przed nami. Miast.
Dobrze.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Ten deszcz nas niestety nie leczy. Się przydało. I żyrokoptery, i ludzie.
Na Elun.
Puść mi tam sowę i zobacz, jak do tej kopalni można dotrzeć.
Bogini wzywa.
Mhm.
Mhm. A więc to tak.
Słucham głosu Elune.
No dobra.
Niech tak będzie.
Może ich jeszcze złapiemy po drodze, gdzieś tu powinni być.
Natychmiast. Enduli retat. Na Elune.
Dobra, my będziemy tego przesmyka tutaj strzegli.
Niech tak będzie. Na Elune.
A nasze kopalnie and spółka, o, się już będzie szykowała do boju. Jakieś jeszcze więcej ulepszeń? Eee, Okej.
Oświeć mą drogę, bogini.
Bogini wzywa. Natychmiast. Wola bogini jest święta.
Dobra, jeszcze na tych się musimy napalić.
Anudora. Enduli retat. Za Kalimdor.
A to kto?
Enduli retat.
Oświeć mą drogę.
Słucham głosu Elune. Na Elune.
Dobra, tu jest więcej złota.
Niech tak będzie.
Ogniki już mogą też tam zapieprzać.
Badania zakończone. Mów, o co chodzi. Nie ulęknę się. Oświeć mą drogę, bogini. Przysięgłam dopełnić zemstę.
Ale ekipa jedzie.
Ash Retor Aman.
Dobra, jak tutaj wygląda? Tu jest ich baza już pewnie.
Na Elune.
Czy co sobą się rozglądniemy, tak będzie bezpiecznie. Mhm. Czyli tu jest jakby ich taki mały przyczółek. A tu oni już są. A te kurhany są pewnie ponad nimi. Tak, żeby się tam dostać, musimy tą bazę zniszczyć. No to nic trudnego. Wystarczy, że Furion tutaj puści to.
Drzewce już zaatakują tych. Tu sobie postawimy teraz nasze budowle.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Drzewce obronne przyjechały. Tu zaraz opętamy kopalnię. Jakieś ulepszenia może jeszcze lepsze? Nie. Wszystko mamy. Ten drzewiec jedzie. A to nie, nie za dobrze. Czemu nie możesz? Możesz. Dobra, mam plan. Mam plan niecny.
Bogini wzywa.
Okej, my tutaj damy radę chyba tych rozwalić.
Wola bogini jest święta.
Wystarczy, że będą z nami nasze drzewce.
Na Elun. Anudora.
U, tego to ja się nie spodziewałem, a najpierw i tak musimy budynek rozwalić.
Niech tak będzie. Wola bogini jest święta. Natychmiast. Imię Cenariusa. Na Elun.
Twój budynek jest gotowy.
Anudora. Imię Cenariusa. Natychmiast.
Spoko. To teraz wystarczy, że ognik jeden mi
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
tutaj postawię. A to? A nie, wszystkie siedzą.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Kurde, katapulta nam zaraz siądzie. Wiecie co? Co tam zostało jeszcze? A, oni się nawalają. To słodko. Wystarczy, żebyśmy przypuścili taki pierwszy szturm, byle jaki.
Wola bogini jest święta.
Potem jeden mocniejszy.
Natychmiast. Wola bogini jest święta.
Żałośni nędznicy.
Dobra, możemy się wycofywać.
To tak poważnie.
Atakować!
Okej, czyli wszystko fajnie, zgodnie z moim niecnym planem.
Żałośni nędznicy. Atakować!
Dobra. Może jeszcze więcej tych studni postawimy i do, dotworzymy teraz jednostki.
Słucham głosu Elun.
Czyli tak. Jedna balista, trzy T. Z dwie T na razie, dwie T. Ups, a ci co przysnęli trochę. Okej. Tam ich nie zostało w sumie dużo. Możemy te małe sobie powybijać. Albo i nie. Dobra, dotwórzmy tutaj nasze jednostki.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Ashretor Aman.
O, o, o.
Twój budynek jest gotowy.
Słucham głosu Elun. Niech tak będzie.
Słodko. Ta pulta będzie, a jest już. Okej, to jeszcze jedna driada. I jedziemy z nimi.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Mm. Już mi tutaj się nie podlizuj.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Okej, w takiej ekipie też można w sumie.
Oświeć mą drogę,
Bo nie, jeszcze te
Na Elun.
bogini.
łowczynie by się przydały, chociaż z dwie.
Na stanowisku.
Ale wyciągnąć ich nie zaszkodzi.
Ashretor Aman.
O właśnie, siema.
Natychmiast. Niech tak będzie.
Chodźcie, chodźcie. Kurde, jeszcze katapulty atakują.
Za Kalimdor!
A to chuj mu w dupę. Jeden mały szkrab nam tutaj nie przeszkodzi.
Wola bogini jest święta.
Trzeba tego ubić.
Oświeć mą drogę, bogini. Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Przysięgłam dopełnić zemsty. Oczywiście. Jestem gotowa.
Bogini wzywa.
No i słodko.
Ashretor Aman.
Twój ruch.
I robimy najazd na Kalimdor.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Enduli Retar.
No i tu już nie mają żadnych jednostek. Tam trochę mają wieżyczek, ale te ich są strasznie słabe. Szczerze powiedziawszy. Wystarczy, że im zniszczymy te budynki.
Żałośni nędznicy.
Stworzymy drzewa.
Bogini wzywa.
Dobra, teraz to.
Imię Cenariusa. Za Kalimdor. Niech tak będzie.
I zniszczmy im drzewiec i mają pozamiatane.
Wskaż drogę. Zrobione.
W sumie już tak, tylko bez różnicy ile naszych będzie. Tak już mamy wygraną w kieszeni.
Ashrefor Amar. Wola bogini jest święta.
Aha, czyli wystarczy, że on tutaj dojdzie.
Na Elun.
Taka długa trasa nas czekała. I zobaczmy sobie, co będzie na koniec.
Wola bogini jest święta.
Oświeć mą drogę, bogini. W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Powstańcie, drapieżni druidzi, niech kruki burzy raz jeszcze poszybują z wojennym wichrem. Ishnuala, moi bracia, Kalimdor raz jeszcze potrzebuje waszej pomocy, bowiem bliska jest godzina zagłady.
Jesteśmy na twoje rozkazy, Shando Stormrage.
Musimy teraz zejść pod ziemię i obudzić ze snu straszliwych druidów szponów.
No dobra, na tym to się tutaj kończy. Te dwie misje, znaczy misja. Dzięki wszystkim za oglądanie i pozdrawiam.